Hejka, dzisiaj będziemy układali w moich szufladach. Ja już nic w nich nie ma, odkurzyłam w nich i będziemy w nich układali. Już w jednej ułożyłam, ale nie prezentuje się to jakoś super, bo jak widzicie, o te papiery nie wyglądają zbyt dobrze, no ale będzie już, bo nie ma jak inaczej tego ułożyć. Dobra, tak się prezentują wszystkie szuflady. A ja już w jednej właśnie ułożyłam, lecimy do drugiej. Tak się prezentuje druga i w niej są bloki. Dlatego szukamy wszystkich moich bloków, że ja mam bloków bardzo, bardzo mało. Nie wiem, czy tylko jeden, jednego nawet nie mam, więc będzie ich mało, no ale cóż. Mamy taki, A cztery biały. Mamy taki kolorowy, samoprzylepny. Przyda się. No i tyle, ale możemy tu jeszcze dać na przykład segregator jako blok z tyłu. I jeszcze jeden techniczny kolorowy. Dobra. Szuflada skończona. Chcecie zobaczyć, jak się prezentuje? Tak się ona prezentuje, a teraz lecimy do kolejnej. Spójrzcie, to jest takie narysowane farbą. Kiedyś narysowałam, znaczy niechcący to się zlało w sumie, ale to przepięknie wygląda, naprawdę. Mi się to mega podoba, dlatego nie chcę tego zmywać, a poza tym i tak się nie da. I w tym mamy rzeczy plastyczne. No dobra. Rzeczy plastyczne, no nie wiem, to jest chyba jakieś plastelina. Że plasteliny mam tylko tyle starej. No to nic z tego za dużo nie będzie, ale przynajmniej coś. A to akurat do najładniejszej szuflady. Dobra. Co jeszcze jest rzeczą plastyczną? Rzeczą plastyczną na przykład możemy dać, że piórnik. No bo nie mam i tak gdzie dać piórnika. Mogłabym dać do różnych, ale już jest zapełniona. No więc damy sobie do tej. Tam z tyłu jest, gdzie jak będę Wam pokazywać, to nie dziwcie się, że jej nie ma, bo wpych, wpychałam ją tam z tyłu, żeby po prostu, żeby nie wyglądało, że w takiej są inne rzeczy niż powinny być. Chyba tyle z tych rzeczy plastycznych, chociaż mogę tutaj też dać na przykład jakieś prace plastyczne, które robiłam. Na przykład o, te talerze.
Taką pracę, którą robiłam. To też z tyłu. Co jeszcze bym mogła dać? Taką pracę plastyczną, którą robiłam. Taką karteczkę. To też jest taka plastyczna. I na przykład takie literki. Dobra, zasuwamy. I lecimy do kolejnej. Tu są zajęcia dodatkowe. No dobra, zajęcia dodatkowe. No to na przykład jest, co to jest? Mam, o, o. Tutaj zamiast zajęć dodatkowych będą takie różne zeszyty i jeden zeszyt, bo chodzę na dodatkowy angielski. Takie karteczki do zapisywania, no bo to na przykład na zajęcia dodatkowe jakieś mam, to muszę sobie zapisać, że na jakieś się zapisałam, no więc <laughs> może się liczy. Tu mam kartki z zajęć dodatkowych z angielskiego. To też je tutaj dam. Chyba tyle w tej szufladzie. Teraz ostatnia szuflada, książki. Nie jest nawet poukładane. No, tak w miarę. Dobra, tutaj sobie tą koszulkę dam tam trochę dalej. O, tutaj. Damy sobie książki z angielskiego. W ogóle mało już tych książek, więc damy tu sobie jeszcze zeszyty. Zeszyt. Drugi zeszyt. I takie karteczki z pracami z lekcji. Dobra. Jest gotowe. Tak się prezentuje cała szuflada. Nie mów, nie piszcie w komentarzach, że bałagan, bo wiem, jak sprzątałam, to trochę narobiłam. No ale na dzisiaj tyle. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. No a teraz jeszcze szybko pokażę Wam, co jest w środku. Tak się prezentuje na zewnątrz książki, zajęcia dodatkowe, rzeczy plastyczne, bloki różne. No to pokazujemy. W różnych mamy tak. W blokach mamy tak. W rzeczach plastycznych tak. W zajęciach dodatkowych tak. A w książkach tak. Najbrzydziej jest chyba w książkach i w różnych. Ale i tak jest przepięknie. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Pa!